Three, two, one.
Masz już kompletnie dość swojego życia. Powiem ci jedno. Absolutnie nic się nie zmieni, dopóki ty czegoś nie zmienisz. Ciągle tylko narzekasz, jak ci źle, ale co robisz, by to zmienić? Czy poświęcenie kilku miesięcy na naukę wysokodochodowych umiejętności, które mogłyby całkowicie odmienić twoje życie, to tak dużo? Pamiętaj jedno, czas i tak upłynie. Nie zaczniesz zarabiać milionów w jeden dzień, to oczywiste. Jednak jak to się mówi, po nitce do kłębka, małymi kroczkami, krok po kroku, dzień po dniu, metodą prób i błędów będziesz w stanie się tego nauczyć. Będziesz w stanie zarabiać więcej niż kiedykolwiek ci się śniło i to na własnych zasadach. Z każdego miejsca, w którym akurat będziesz, o każdej porze, którą sobie wybierzesz. Na początku będą to małe sumy, bo możesz zarabiać już podczas edukacji. Dzięki narzędziom A I czas biegnie do przodu. Już nie musisz sam analizować wykresów. Może ci pomóc w tym sztuczna inteligencja. Więc na początku będą to małe pieniążki, bo dwadzieścia dolarów dziennie, pięćdziesiąt dolarów dziennie, ale z czasem te kwoty będą się przeradzały w niezłe, naprawdę niezłe sumki. Więc masz tu przykładowe zarobki osób, które są na platformie stosunkowo krótko i osób, które uczą się już dłużej. Nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w samego siebie. I tak jak mówiłam wcześniej, pamiętaj, czas i tak upłynie, a to, jak ty go wykorzystasz, zależy tylko od ciebie. Jeśli chciałbyś zainwestować w siebie i w swoje umiejętności, napisz do mnie wiadomość prywatną o treści start, bądź też skomentuj to wideo słowem start.